Dream big, 'cause boy, you're gonna make it. Stand tall, there's a higher road you're taking. Let go of everything that you know and be wild in the mystery. Yeah. I've been in the darkness for forty days. I've been yeah, called a righteous man before. Yeah, I've been closer to Jesus before.
Znajdujemy się na placu Wolnica. Spotkaliśmy się tutaj w związku z jedenastą edycją Distinguished Gentleman Ride. Jest to impreza charytatywna. Walczymy z rakiem prostaty oraz depresją u mężczyzn. No, pogoda nas nie rozpieszcza, ale bardzo tutaj odważni motocykliści, wbrew tym kropelkom, które padają, pojadą w słusznej sprawie. W ramach tej akcji krzewimy ideę zdrowego, zdrowego trybu życia. No i zbieramy fundusze na badania nad rakiem prostaty oraz depresją u mężczyzn.
Strasznie się cieszę, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tym wydarzeniu, jakie jest D G R. Zaczynaliśmy kilkanaście lat temu. Co się zmieniło? Nie zmieniło się na szczęście podejście mężczyzn do własnego zdrowia, a wręcz przeciwnie, poprawiła się świadomość, poprawiła się chęć częstszego badania. Natomiast zmieniły się statystyki. W tej chwili nowotwór gruczołu krokowego jest pierwszym nowotworem wśród mężczyzn, na który zapadamy. dwadzieścia procent wszystkich nowotworów to nowotwory gruczołu krokowego. Dlatego tak ważna jest profilaktyka, tak istotne są takie akcje jak ta. Także panowie, badajcie się, kontrolujcie się i miejmy nadzieję, że nie będziecie w tym jednym na dziewięciu, którzy zapadają na raka gruczołu krokowego.
Bardzo ważne jest nasze zdrowie psychiczne, mentalne, to, żebyśmy jako mężczyźni uczyli się rozmawiać o naszych problemach, o naszych wyzwaniach, żebyśmy się uczyli nawzajem tego, że możemy być wobec siebie otwarci i możemy prosić o pomoc, bo to jest najważniejsze, żeby nauczyć się, że mężczyzna też może prosić o pomoc.
Stand tall, there's a higher road you're taking. Let go of everything that you know and be wild in the mystery. Dream big, 'cause boy, you're gonna make it. Stand tall, there's a higher road you're taking. Let go of everything that you know and be wild in the mystery. Yeah. Oh, come on, come on. Be wild in the mystery. Yeah. Oh, you gotta let go, let go, let go.
And be the one, be the one. I woke up in the middle of the night, opened my eyes, said, my oh my, I'm dreaming, dreaming of you. Well, all my dreams are sweet. When I lay me down to sleep, I dream of you. Don't give me no fuss, don't give me no fight. There's only one thing in the middle of the night I need, that's dreaming of you. Well, all my dreams are sweet. When I lay me down to sleep, I'm dreaming you.
Trafiłem tutaj pierwszy raz jakieś sześć lat temu na innym motocyklu. Jakoś tak mocno złapałem bakcyla. Udało się złapać tą besę, no i tak pojawiam się co roku.
Drugi raz jako namową kolegi, który jest jedenasty raz, ja dopiero drugi raz, ale dzięki temu wpisałem się, w, jak już mam nadzieję, w tradycję.
Cześć, jestem Paulina. Co roku przyjeżdżam na D G R, żeby wspierać mężczyzn, bo kocham mężczyzn na motocyklu i musicie się badać. Co roku, albo nawet i częściej.